Cześć widzowie, dzisiaj sobie zagram w taką grę, którą wam zaraz pokażę. Po prostu macie windę. Wchodzicie właśnie do czegoś, co jest na wyznaczoną ilość osób. Na wyznaczoną ilość osób i po prostu musicie przetrwać 24 godziny w windzie. Tylko najlepiej nie samemu, tylko w kilka osób, bo wtedy możecie sobie pomóc. Po prostu macie taką windę. Tutaj wam się właśnie wyświetla ikonka tej gry. Po prostu jeździcie taką windą, musicie w niej przetrwać 24 godziny. Po prostu ta winda się raz na jakiś czas zatrzymuje. Tak jak zaraz zobaczycie. I po prostu musicie zbierać tam jedzenie, picie, ponieważ jest zaznaczone w prawym górnym rogu. Jak widzicie, mam taki znaczek jedzenia i picia i on się może skończyć. Jest coś takiego, że mamy drzwi i musimy je otwierać. I w prawym dolnym rogu się będą wyświetlały, drzwi są zamknięte, a jak będzie do nich wejść, to się po prostu się otworzą. I ogólnie tych drzwi otwartych czasami jest mało. O, właśnie taka maska jak tu jest, to ona się może przydać. Nie wiem, po co mi to. Lepiej by było, gdybym znalazła coś takiego bardziej przydatnego, na przykład taką maskę jak mam, tylko że do wody. Bo w pewnym momencie będzie coś takiego, że będzie się ta winda wypełniała cała wodą i będzie wypełniona cała w pewnym momencie i będziecie musieli ta maska się nie zalicza do tych pod wodę. No więc nie mam maski żadnej, a to może być na przykład teraz. To może się okazać, że to będzie na przykład, że ta... To może się okazać, że ta Że ta woda, co się napełnia, będzie na przykład w następnej rundzie, więc to jest też takie niepewne. A ja przeczekam sobie jeszcze 3 minuty, bo mi się już nigdzie nie chce iść. Ani coś kombinuję. I ogólnie po prostu chodzi tym o to, że jak się skończy czas, to musimy iść do windy, bo osoba, która jest w windzie, może, jak się skończy czas, to może zamknąć te drzwi. A może zamknąć te drzwi, nie musi zamknąć tych drzwi, jak będą wszyscy mogą, może zamknąć te drzwi, jak będzie sama w środku. I ogólnie za 5 sekund, 3, 2, 1. I zamknęliśmy. No jeszcze mamy 0 godzin, ja ogólnie przetrwałam 2 godziny mniej więcej, bo był wtedy jakiś atak pająków. A ja nie miałam, a ja miałam mało życia wtedy. No i ej, nie mam żadnego klucza. Czekać, może ten klucz gdzieś tu będzie położony. Ja pierdzielę. Wiem, no właśnie widzicie, tu mamy pasek taki życia na środku, na dole. To zielone i on się po prostu, bo mamy już jedną godzinę. I on się nam po prostu zmniejsza, a nie mamy klucza, dlatego że ten klucz był pewnie w jakichś zamkniętych drzwiach. Ale w tych zamkniętych drzwiach to nie na przykład sobie wchodzisz i tam szukasz, tylko tam są też jakieś pająki czy coś tam. Kurde. Teraz się okaże, że wszystko mam mega mało picia.
Właśnie o to chodzi, tu są takie pająki. Ogólnie chcę tego pająka pozbyć, dlatego chcę rozwalić na tą osobę, co była przy mnie. Idę powoli już do windy. Ja pierdzielę. Cześć, bo ja nie wiem, czy pająk. I po prostu zniknął. Wiecie, co jest najgorsze? Ta świeczka nic nie daje. A po drugie, mi się już jedzenie kończy. Skończyło. I nie mam totalnie nic do jedzenia. I zaraz padnę. Mam 2 godziny, a chciałabym to pobić, bo ostatnio wytrzymałam 2 godziny. No więc chciałabym to pobić, ale wątpię w to, że przeżyję, bo nie dość, że ten klimatyzator, to jeszcze jedzenie. Jak widzicie, już mi mało tego jedzenia zostało. A mogłabym sobie kupić z jednej strony coś tam za Robuxy, ale nie mam już Robuxów. Więc by mi to nic nie dało i tak. Ale najgorsze jest to, że ja nie chcę teraz paść. Proszę, nie chcę paść, nie chcę paść, nie chcę paść. No i padł. No i padł. No i jest jak jest. Jezus Maria.
Jest jak jest. I ja już nie gram, więc zachęcam Was do zostawienia lajka pod tym filmem, ponieważ na 20 lajków pojawi się nowy odcinek. Zachęcam Was także do pisania komentarzy, na przykład w jaką grę mogę zagrać następną albo coś. I oczywiście do zostawienia suba na tym kanale z dzwoneczkiem, żeby Was nie ominął żaden następny film. No ja kończę i się z wami żegnam, więc cześć widz.